Z partera starego, jeszcze góry. Chyba następny po górze.
Dobra, no to jedziemy.
Czy nie?
To witam wszystkich, nazywam się Sebastian Przybysz i biję się w sobotę na gali K S W pięćdziesiąt trzy w studiu.
Nie, to... Bije się po raz piąty i na pewno ten jakby stres, który towarzyszy debiutantowi, czyli twojemu przeciwnikowi Kubie, Kubie Wikłaczowi, jest zupełnie inny.
A z kim? A z kim?
No więc z jakim nastawieniem wychodzisz do tego pojedynku?
Jak do każdego pojedynku wychodzę nastawiony bardzo pozytywnie, jestem zadowolony z tego, że jestem w tym miejscu i będę miał okazję bić się na tej, powiedzmy, przełomowej gali, no bo to będzie pierwsza po pandemii koronawirusa. Cieszę się bardzo, jestem nastawiony dobrze i no, nie czuję na razie żadnego stresu związanego z walką.
A, a na ile w głowie masz tą walkę, którą przegrałeś trzy lata temu z Kubą? A nomen omen otwieraliście wtedy też Fight Card. To była pierwsza walka, tak jak to będzie w sobotę.
I też się biliśmy przy pustych trybunach.
Tak.
<laughs> Tak, yy, no na ile no...
No to już Bajsagu nie zadzwoni na pewno.
Tak, od tamtej walki minęły trzy lata, więc yy, no, wiele się zmieniło i u mnie, i u Kuby. Jesteśmy na yy, trochę innym poziomie niż, wcze- niż wcześniej. Yy, na pewno rozwinęliśmy się bardzo przez te lata. Bili, bijemy się na większych galach. No, nie wiem, nie siedzi mi jakoś mocno ta walka od tamtej pory. Wiem, że poczyniłem bardzo duży progres i mam nadzieję, że w sobotę będę to mógł pokazać. Nie podchodzę do tego tak na tej zasadzie, że jakoś emocjonalnie jest to dla mnie rewanż o wszystko i w ogóle straszne, nie? Bo tak naprawdę dziękuję mu za tamtą walkę i za to, że przegrałem, bo dzięki temu rozwinąłem się dużo bardziej jako zawodnik i teraz mam nadzieję, że dzięki mnie on będzie mógł się w przyszłości rozwinąć.
Powiedz nam, jak idzie u Ciebie z wagą? Jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi właśnie o cięcie wagi?
No, jak widzicie, czuję się świetnie, odpowiadam całkiem sprawnie, nie ciągnę tego makaronu, także jest git. E, nie zostało tak naprawdę dużo do zrobienia, więc myślę, że jutro na porannym ważeniu e, będzie fajnie. A na tym medialnym to w ogóle będzie super.
Jesteś e, faworytem, czy raczej myślisz o tym, że jesteś underdogiem w tym pojedynku? Jak w ogóle do, do takich rzeczy podchodzisz? Obserwujesz, co mówią kibice?
No według, e, jak według buchmacherów widziałem wszystkich, jestem underdogiem, raczej e, nie
Bukmacherów.
A kurs, kurs podskoczył.
stawiałem. Tak?
Jest mniejszym underdogiem niż jak po ogłoszeniu.
Naprawdę?
A po wywiadzie to już nie wiadomo.
Wow. Nie no, po wywiadzie to w ogóle pewnie będę pogrążony. Eee, nie no, ja, ja, się, ja lubię być underdogiem, tak naprawdę mi nie przeszkadza ta pozycja. Eee, nie czuję jakiejś presji na sobie z tym związanej.
Już po prostu wszystko, co ma być, to będzie rozwiązane w klatce i tam pokażemy swoje umiejętności i to, to jak, jak tak naprawdę będzie ten przegląd walki wyglądać. A to, jak zapowiadają ludzie, to nie zawsze się sprawdza. Już wielokrotnie to udowadniałem i mam nadzieję, że udowodnię też wszystkim w sobotę.
Po tej przygodzie bałkańskiej w organizacji K S W czujesz się pewniej, spokojniej tutaj, bo no, tak naprawdę to Kuba debiutuje, a ty już toczysz kolejny pojedynek.
To prawda. <laughs> No, Kuba debiutuje. No, nie, to ja czuję się pewnie. No, to jest mój kolejny pojedynek. Cieszę się, że jestem w K S W i każda kolejna walka tutaj to jest super przeżycie i to fajnie, że to jest jakby znowu coś nowego, no bo biłem się na pierwszej gali w Chorwacji i to było po prostu wow, bo otwierałem tą kartę. Tutaj też otwieram kartę. I to jest w sumie no druga gala w studiu, ale taka pierwsza, że jest taka z większym przytupem niż ta pierwsza według mnie, bo sportowo rozpiska jest super i myślę, że ściągnie naprawdę dużo osób, więc cieszę się, że po prostu mogę bić się na takich wyjątkowych eventach. No, zobaczymy. No, wydaje mi się, że Kuba też nie będzie jakoś zestresowany. On też jest przyzwyczajony do tego, że się bije. Tam na tych galach Eagles chyba też jest trochę osób, więc zresztą jutro nie będzie, w sensie pojutrze nie będzie zbyt wielu osób na hali, będą jakieś tam e, śladowe ilości kibiców, raczej to nie, nie zrobi na nim wrażenia, nie?
A czy uważasz, że ewentualne zwycięstwo da ci tym razem już title shota w y, K S W?
No, nie zastanawiam się nad tym, ale chyba wszyscy wiemy, że jeśli wygram, to tak. <laughs>
Czyli zamkniesz kartę walk, bo teraz otwierasz i tak nagle przeskok na zamknięcie, trochę niecodzienna sytuacja dla ciebie to będzie.
Żebyś nie zaspał.
No właśnie. Nie no, e, tak, no tak jak już wspominacie, e, zazwyczaj otwieram te wszystkie gale. E, K S W e, lubi mnie wpychać na tą pierwszą walkę. Pewnie ze względu na to, że jestem jeszcze dosyć mało medialny i biję się w niskiej kategorii wagowej. Jednak mam nadzieję, że przy jakby użyciu moich... No, dobre rozciąganie. Przy użyciu moich umiejętności i po prostu tego, co, co mam, wypracuję sobie lepszą pozycję na karcie w przyszłości. A no wiadomo, że jeśli będzie to w przyszłości jakiś pojedynek o pas, no to raczej nie będziemy otwierać gali. Chyba że będziemy bić się na narodowym, nie? Ale to do tej gali pewnie jeszcze poczekamy.
No to Sebastian, powiedz, bo Kuba jest fenomenalnym parterowcem i jak tutaj chcesz sobie poradzić z tym w, w, w tej płaszczyźnie?
No, po prostu chcę sobie poradzić. W pierwszej walce też jakoś sobie w te...
Bicie w stójce.
Nie no, oczywiście, że walka w stójce e, raczej powinna być w teorii na mnie, w parterze dla niego, ale jak będzie w walce, to zobaczymy, bo nie wykluczam scenariusza, że też e, ja mogę coś zrobić, zagrozić w parterze, ponieważ no, przez ten czas od pierwszej walki mocno się rozwinąłem. Zbigniew Tyszka naprawdę dużo czasu poświęcił na to, żeby poprawić moją grę parterową i mam nadzieję, że będę w stanie to jakoś udowodnić. No, w pierwszej walce też nie było tak jakoś, znaczy było w trzeciej rundzie, zaszedł mi za plecy i miałem problem z wyjściem z tej pozycji, no ale potem kolejne trzy miesiące z rzędu przes- przesiedziałem w tej pozycji na treningu i, i robiliśmy tylko wyjścia tak naprawdę pode mnie, żebym, żebym się nauczył jak najlepiej z tej pozycji wychodzić, więc e, mocno się rozwinąłem od tamtej pory, jeśli chodzi o parter i no nie wiem, no nie czuję jakiejś mega presji, nie boję się tego.
Więc y, mówisz o Zibim Tyszce, to możemy się spodziewać, że wrodzi się pirania i w sobotę zobaczymy nawet może jakąś skrętówkę na, na kolano czy na staw skokowy.
Nie chcę nic takiego zapowiadać, ale potrafię takie rzeczy.
Byłeś na gali studyjnej Babilonu, byłeś na gali studyjnej Fenu, wiesz już, jak to wygląda. Cieszysz się, że w takim anturażu będziesz się bił, czy wolałbyś jednak tą publikę?
No oczywiście, że wolałbym, żeby była publika, bo wtedy ta gala by wyglądała tak, jak powinna wyglądać. Jednak e, przez to, że widziałem te dwie gale studyjne już, które były wcześniej dwóch organizacji, tam właśnie Babilonu i Fenu, e, to wiem po prostu na co jestem, znaczy jestem przygotowany na to, co tam będzie, bo e, nie powiem, za pierwszym razem na tym Babilonie zrobiło to na mnie e, lekkie wrażenie, że jest tak cicho i dziwnie. Jednak już na Fenie było naprawdę fajnie, podejrzewam, że e, tutaj będzie jeszcze lepiej, więc no stress, naprawdę myślę, że będzie fajnie.
Kto w narożniku?
E, Oczywiście trener Grzegorz Jakubowski oraz e, mój główny sparring partner i przyjaciel Kacper Formela.
No co, dziękujemy, życzymy powodzenia.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
To ja również dziękuję. Jeśli miałbym jeszcze moment, to zapraszam Was wszystkich do kupowania transmisji pay-per-view z mojego linku, bo jak już tutaj kiedyś jeden redaktor <laughs> wspomniał, trzeba wspierać tych najbiedniejszych na karcie, czyli mnie, więc oczywiście wchodźcie na mój profil, znajdźcie sobie link do pay-per-view i oczywiście wykupujcie. Także dziękuję Wam bardzo za przesłuchanie i trzymajcie kciuki mocno jedenastego lipca. Nie zawiodę Was.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ja mam.